Powiedział, chodźcie, powiedz zaproszonym, chodźcie, bo już wszystko jest gotowe. I wiecie, ja w tym widzę taką piękną analogię do tego, co zrobił Jezus Chrystus. Dlatego, że On uczynił dla nas wszystko. On przygotował dla nas stół. Zastawił dla nas stół. Z tym wszystkim, czego my w życiu potrzebujemy. Cokolwiek to jest. Czy to jest uzdrowienie, czy to jest uwolnienie, cokolwiek to jest, z czym się zmagasz, czy to jest uzależnienie, wszystko to przez Niego zostało zaniesione na krzyż Golgoty. On to przygotował dla nas, żebyśmy mogli w to wejść. My się nie musimy trudzić, my się nie musimy zmagać, nie musimy na to zasługiwać w nie wiadomo jaki sposób, poprzez jakieś szczególne uczynki dobre. Możemy w to wszystko wejść.
Chwała Tobie, dzień dobry. Niech się świeci Twoje imię. Wyciągam swe ręce do Ciebie, atrament Twojej świętej obecności. Dobry, niech się świeci Twoje imię. Najwyższy, który jesteś w niebie, wyciągam swe ręce do Ciebie, do obecności. Wszystko, co we mnie jest, niech chwali Ciebie i uwielbia. Wszystko, co we mnie jest, niech błogosławi Ciebie. Wszystko, co chwali duszo moja Pana od samego rana. Chwal duszo moja Pana od samego rana.
Dziękuję Ci za każdego brata i siostrę, Panie. Podwyższony, Twoje imię będzie wielbione, Panie. Jesteś królem, jesteś Panem, Tobie cześć i chwała.
Chcemy śpiewać, wznieść niebiańską chwałę, się stale zmieniać. Się o poranku i gdy noc kładzie się.
Mucha lata, powiedz, gdzie ona jest? Tak, tam, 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 gdzie auto twoją.
To cały czas jakby pompa jakaś musi tam chodzić, no bo ta woda musi być nieustannie wypompowywana.
Krajobraz, no, już. Tak, panie? Czekamy, tak, że nie rozłożymy się. Gdzie to masz tutaj? Czekamy albo coś tam.
Historia, bo...
Ja już chciałem koszulkę zdejmować. Mówię, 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 mówię tak, Dorian, idziemy, mówię. E, e, Dorian. Mówię, to jest piękny, to jest Boży dzień, że dał nam taką pogodę, dał miejsce takie piękne, że możemy tutaj wspólnie być. I od razu mi się pojawia na sercu ten fragment z Bożego Słowa z Dziejów Apostolskich, jak, jak Bóg posłał Filipa do eunucha, który jechał i czytał proroka Izajasza i nie wiedział, co czyta. I Filip powiedział o Jezusie i eunuch powiedział: oto woda, co stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony. Słucham? O, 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 no, kawałek zobaczcie głęboko, żebyśmy mogli wejść do pewnego momentu.
Woda jest naprawdę znośna.
Do woda do wytrzymania. To, to, to pierwszy. Zapraszamy tutaj. Tak. Ty tutaj już kucniesz, spokojnie na początku, chodź, kochana siostro. O, trzymamy się, trzymamy. Dobra, odwracamy się.
Co, do tyłu będziemy zanurzać?
Tak. Do tyłu, trzymamy.
Dobrze, siostro umiłowana, powiedz nam, czy wierzysz w to, że Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy?
Wierzę.
Czy wierzysz w to, że zmartwychwstał?
Chcę iść za nim, za nim wierzę.
Alleluja. Więc my...
Alleluja. Mogę nosa sobie jakoś, no właśnie.
Tak. Więc my na podstawie wiary naszej kochanej siostry, na podstawie wyznania jej ust i wiary jej serca przed całym Kościołem chrzcimy ją w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Amen.
Nowe stworzenie, oto jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam.
Alleluja!
Więcej niż zwycięzcą, oto jestem
Chwała Bogu, siostrzyczko.
Dasz radę.
ja.
Dasz radę.
Nowe
A na kogo?
Czy wierzysz w to, że Jezus Kościołem w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Amen. Chwała Ci, Panie. Chwała.
Stworzenie, oto jestem ja. Stworzenie, nowe życie mam.
Stworzenie, nowe życie mam.
Brawo!
Nowe życie mam.
Jezusowi!
Więcej.
I Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Amen. Nowe życie mam. Brawo, brawo dla Jezusa.
Głoszenia ci Ewangelii. Bracie, powiedz nam przed całym Kościołem w imię Ojca, w imię Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
Amen.
Czy ktoś jeszcze? Umarł na krzyżu za twoje grzechy i zmartwychwstał dla twojego zbawienia? Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Chwała Panu. Chwała Panu. Amen.
Chwała Jezusowi.
Ale ciepło mi się.
Bóg jest dobry.
Świętego. Na podstawie twojej wiary i przed całym Kościołem chrzcimy Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.